Witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Zagramy sobie Węgrami i spróbujemy uczynić wielkie Węgry. Moja strategia na tą rozgrywkę będzie taka, że będziemy grali jak najbardziej agresywnie i będziemy naciskać na przyrost populacji ekonomiczny w rozwoju badań. Oczywiście musimy jako pierwsze sobie wybrać standardowo jakoś tak, inwestycje w sumie jak były, niech będą. Jesteśmy biedni, więc na razie się wojsk pozbędę, że pierwszy kraj, jaki sobie zaatakujemy prawdopodobnie, więc to będzie Słowenia. No jest najsłabsza z naszych sąsiadów, ale też moglibyśmy wjechać w Słowację. Dajmy sobie punkt. W sumie myślę, że to będzie o wiele bardziej dla mnie korzystna opcja. Chyba tak, no zrobimy tak. No dobra, mamy dług, ale to nie na długo. Nie na długo mamy ten dług. Módlmy się teraz, żeby oni mieli jakieś wielkie armii w środku swojego państwa. Oczywiście mieli, ale moja armia na szczęście jest większa. Zróbmy sobie jak najmniejszą armię, tak żeby po prostu obronić się jakoś. Oj, Budapeszt zajęli. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Po Budapeszt z powrotem trzeba się ruszyć i wyruszamy. No i oczywiście Słowacja zajęta, albo i nie cała, ale nie cała. Mamy takie ciekawsze prowincje z niej. Użyjemy sobie od razu tych wojsk do ataku na Słowenię. A zacznijmy teraz tak. Ile mogę armii zwerbować? Niedużo. Mam biedny portfel. Widzę, że tu drogą, bardzo drogą z tą armią. Więc od razu wypowiem wojnę, żeby już nie mieć takiego dużych ilości tych. No i oczywiście nie było żadnego problemu z tym małym, nic nieznaczącym państwem już dla mnie. Co nam zagrozi taki kraj? Jesteśmy wielkimi, potężnymi Węgrami. No dobra, i co? Co to się nie asymiluje? Brakło punktów. Następne, co bym zaatakował, niech to będzie no ta Chorwacja, bo nas nie lubią. Kto nas lubi z naszych sąsiadów? Nawet nas nie lubi Ukraina. Węgry mają nas w dupie. Oni w sumie to nas lubią, nie chcą sojusza, może oni nas nawet lubią. Austria nas nawet lubi, ale za to Serbowie nas nie lubią, więc sobie poprawmy z nimi relacje. A tak ogólnie kto nas lubi na świecie? No tylko Dania. Generalnie to nas lubi tylko Dania, ale inne państwa w zasadzie albo są neutralne, albo nas po prostu nie lubią. Skończył się mój rozejm z Słowacją, więc myślę, że to byłby dobry moment, żeby zaatakować to państwo i je wchłonąć całe już. Dobra, zróbmy to tak. Ile mam pieniędzy? 40 tysięcy. Sytuacja wygląda w ten sposób, że no musimy jeszcze trochę... Nie, no starczy, starczy, ale nie będziemy robili takich dużych armii, bo po co? Tu możemy zrobić do full. No i tutaj wojska trochę możemy zrobić i atakujemy. Bez jakiegoś tam większego zastanawiania się nad tym. Trzeba dokończyć to, co zaczęliśmy. Bezproblemowo. Pracuję całą armię, nasze państwo jest coraz silniejsze. Bo mamy już całkiem, całkiem spory teren. Następnie będą Chorwaci, którzy nas nienawidzą, tylko potrzebujemy bardziej zasymilowanego terenu. Zaatakujemy teraz Chorwację, tylko potrzebujemy pieniędzy. Mam nadzieję, że też będę miał dużo przyjaciół, bo nie chciałbym zostać w pewnym momencie zaatakowany z każdej strony. My na minusie w ogóle mamy zadłużenie. Zaatakujmy. Nie ma co tu się zastanawiać zbytnio. Tu możemy zostawić, zanim je wiadą tam jakąś szybko powrót. Lecimy tu.
I cała Chorwacja wchłonięta bezproblemowo. Wyślij żądania, nie było żadnego problemu. Kolejne państwo, jakie bym wchłonął, no to nie wiem, co bym wchłonął. Muszę sobie popatrzeć. Kto nas tu nie lubi z naszych sąsiadów? Nie lubi mnie Bośnia i Hercegowina, ale jeszcze może dam wam szansę. Polacy mnie nie lubią, ale z Polakami nie. Z Polakami to przydałby się sojusz. Austriacy mnie bardzo lubią i zgodziliby się na sojusz. I w sumie czemu by nie? Taki początkowy sojusz na pewno mi się gdzieś przyda tam. Oczywiście nie będę później miał żadnych skrupułów, żeby zniszczyć Austrię. Zobaczmy, co ona tu ma i czy bym sobie, dałbym sobie z nią radę, na spokojnie myślę. Asymilacja, widzę, działa, bo coraz większe dochody mam. No to tak, następny kogo bym zaatakował, no to nie wiem, albo Bośnię, Rumunia mnie lubi. Z Rumunią się lubimy jeszcze, więc jedyne kogo mógłbym jeszcze zdobyć Czarną Górę. Ale skupię się na Bośni teraz. Mam 200 tysięcy monet, więc myślę, że możemy zrekrutować wojska i zaatakować Bośnię i Hercegowinę. Zbieramy wojska, tworzymy wielką armię, tworzymy serio wielką armię, bo nie wiem, ile wojsk może ona mieć, a wydaje się być całkiem spora, ale nie jest to na pewno jakieś giga silne państwo. Atakujemy, no nie ma co, nie ma co, pora na atak. No i tu jak zawsze nie było żadnego problemu, nic nowego. Ej, odbili, jest jednak jeden problem. Odbili se prowincję. Myślę, żeby od razu zaatakować Czarnogórę. No, nie mam na co czekać w sumie. Po prostu jest wjazd, rozjazd. Od razu wjeżdżamy w Kosowo, bez też jakiegoś zastanawiania się głupiego. I od razu Macedonię bierzemy. Pięknie. Spróbowałbym zawalczyć z Albanią, ale poleciałem teraz, nie? Dobra, zajmijmy se te państwa, które mam zająć. Niech już to będą moje stricte prowincje. Nie ma co czekać nawet. Nie, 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 ja zajmuję to. To wszystko należy od tej pory do mnie. Albo rozmieśćmy sobie to na czas wojny tam, żeby mi się teren asymilował. Okej, będzie git. Od razu, nie ma co. Spora armia. Zobaczymy, co tam kryją jeszcze, ale chyba nic strasznego takiego nie mają tam u siebie. No, myślę, że to szybki rozjazd, szybki rozjazd. No i co, przydałoby się zasymilować trochę terenów. Ja do was wrócę, jak to wszystko mi się zasymiluje. Co się w ogóle dzieje na mapie? Rumunia miała wojnę z Grecją i została wchłonięta, więc myślę, że już wiem, gdzie zaatakuję. Tylko kolejne miejsce to Serbia w ogóle już powoli zostanie przez nas już. Bułgaria jest, no, jest w takim stanie, jakim jest. W ogóle Polska ma wojnę z Szwecją, Grecją i Ukrainą. To jest, no, i Finlandią jeszcze. O Boże, z kim jeszcze się bijecie? Co robią Niemcy? Niemcy to w ogóle zostały podzielone. No co, no, mi nie zostaje nic innego, jak się chyba zająć Rumunią do końca. Jak ktoś nie dokończył tego, to ja to zrobię. Z przyjemnością wchłonę te tereny. Co prawda lubiliśmy się, ale już się nie lubimy, więc Wolę się ciebie jak najszybciej pozbyć ich, zanim mnie nagle urosną w siłę i będzie koniec. No to co, od razu na Mołdawię, nie? No to tak, mamy Rumunię, Mołdawię z głowy. Już raczej nie zagrożą mojej potędze. Jesteśmy 13 na świecie już. Nie będzie silniejszego państwa niż Węgry. Ale to wchłoniemy po całości. Kto mnie nie lubi? Wszyscy mnie nie lubią! Cały świat mnie nienawidzi. O, poza jakimiś tam pojedynczymi państwami, ale większość świata to mnie nienawidzi po prostu. Grecy chcą ode mnie dostęp wojskowy. Jasne, jasne, może się polubimy bardziej. Zaczęli się do nas Niemcy odzywać i Brytyjczycy, że chcą się z nami zakumplować. O, Francuzi, no Francuzi, Hiszpanie. Francuzi to widzę tutaj ostro walczą, ale Polski nie chcę dużo, bo mają brzydkie granice. Ja chcę kawałek, ja chcę zdobyć. Ja dochodzę pod Kraków, się wycofuję z tych terenów. Pod Kraków, tutaj i tutaj. I na tym skończę moją ekspansję. Ale ataku od Greków to ja się bym nie spodziewał. Aha, bo oni dołączyli do Polski. Nie zauważyłem, że oni sojusz mają w ogóle. Dobra, musimy bronić najważniejszych prowincji. Część z nich jest zupełnie nieważna. Polaczki się raczej bronić na ten moment nie będą. A ja się muszę zająć Grekami, bo myślałem, że się zakolegujemy, ale wychodzi na to, że musimy walczyć. Tu już sobie od razu puszczę armię. Ich sobie puszczę od razu tam. Może dotrzemy, może nie. Zobaczymy, jak to będzie. No to... No, rumuńska część Grecji zostaje przeze mnie na niedługo przejęta. Tu już zagrożenia za niedługo nie będzie. W ogóle żadnego. I zaraz mi zabiorą tamtą, tą. Ja nam proponuję pokój. Biorę Kraków, to, to i to, to i to biorę, to i to i to i to biorę. To myślę, że tak byśmy się mogli dogadać. Myślę, że w ten sposób jest ok. No ale dla kogoś najwidoczniej nie ok. Więc ewidentnie muszę zjeść całe państwo. Nie mam tu najmniejszego w ogóle problemu z tym, żeby cokolwiek zdziałać, bo co oni mi mogą zagrać? Nic nie zrobią, no. Serio, tak potężny jestem już, że według mnie powinni odpuścić. Wziąć już w końcu ten pokój, a nie się bić dalej niepotrzebnie. Wojna jest bez sensu dla nich. Ja se może nałapię, ale ja chciałem sobie teren pierw zasymilować. No co jak Ukraina jeszcze we mnie wejdzie zaraz, no to już będzie przypał. Tu w ogóle się z wojsk wypłukałem trochę. Mógłbym wezwać mojego sojusznika Austrię do tego, ale ona chyba prowadzi jakąś swoją wojnę. Od razu cię tu wrzucam, że ty nie walczysz w imię naszego sojuszu, naszej przyjaźni. Tu bije się kurwa na dwóch frontach, a oni nic nie robią. No, Austriacy zadowoleni. Możemy się bić wszyscy teraz. Oni łatwo nie odpuszczą. Nie masz z nikim wojny poza... O, teraz już masz, ale nie mieli. Trochę ich wjebałem w gigantyczną wojnę. No i oczywiście Polska zostaje miażdżona. Ej, dobra, bo tu się nieciekawie <laughs> zaczęło robić trochę. Ale spokojnie, zaraz Austria podlejdzie. A, dobra, jeszcze moje 5000 nadchodzi od pleców. Tu będą Austriacy zaraz wchodzić. Zaraz odbijemy wszystko. Musimy zakończyć ten front, bo to nam będzie bardzo utrudniać. No, pozbyłem się stolicy, czyli najbardziej dochodowej prowincji dla nich, więc powinienem być już powoli w domu. No, musimy się pośpieszyć, zanim mi tu Austria... O, dobra, nie zajmą mi tej prowincji na szczęście.
Wojna się z tymi pajacami zaraz skończy, bo zostało tylko trochę tego tutaj, co tu się dzieje. No i koniec, no co ja mogę więcej powiedzieć, no po Grekach i Polakach. Chcesz więcej może złota. Polaczki mi tu chcą się odgryźć. Co oni robią? Co oni w ogóle robią? Ukraino, Ukraino, ty tego nie zrobisz. Rosja, Rosja to zrobi. Nie dam już tylko kurwa Polsce, mi się po niej biegać nie chce. Bo oni się tam kurwa rozrastają. Nie chcę z Finlandią się bić, tylko Polskę dokończyć. Czemu nie mogę wszystkiego zabrać? Dobra, niech będzie w ten sposób na razie. Okej, zobaczmy, o co chodzi z tą Finlandią i dlaczego oni w ogóle chcą mnie atakować. Czy oni mają od kogoś dostęp do wojska? Nie, nie mają, ale lubią się z Polską i Ukrainą. No nie, ta Austria to już mi tu tak trochę przeszkadzać zaczyna i zdobyłbym ją, żeby zbliżyć się do stworzenia Królestwa Węgier. Skończył mi się dostęp wojskowy od Czech, ale okej. Dobra, zobaczmy, ile Austria ma wojsk. Austria ma dużo wojsk. O, Finlandia, no, dopłynęli. Po problemie. Dobra, więc przygotujmy się do tą Austrię zaatakować. Dlaczego by tego po prostu nie zrobić? Nie wchłonąć naszego sojusznika, który i tak już mi się do niczego nie przyda, tak szczerze. Powie nam wojna. Muszę cały czas mieć na uwadze to, że w tle mam wojnę z Finlandią, ale to raczej nie jest problem. Więc co, Austria zajęta bez problemu żadnego. A czego mi brakuje do stworzenia Węgier? Musielibyśmy zaatakować Serbię i Bułgarię i Ukrainę. Myślę, że najlepszą opcją będzie już wojna z Ukrainą. Ile można odwlekać od niej w końcu, ale nie teraz. Na razie potrzebujemy hajsu, żeby w ogóle cokolwiek zrobić. O kurwa, widzieliście to? Ale armia weszła teraz. No i Finlandia została pokonana. Kolejny atak odparty. Dobra, możemy się zająć tą Ukrainą zaraz. Dosłownie za moment. Z Gruzją, co oni robią? Dlaczego oni chcą ze mną się bić? Dlaczego? Za co wy chcecie się ze mną bić? Dobra, robimy sobie jednostki. Przygotuję sobie armię i mogę lecieć dalej. No i dobra, mamy armię. Myślę, że możemy zaatakować. Bo zaraz oni będą mieli z kimś jakiś pakt obronny. No wtedy będzie, że tak powiem, lekki problem. Czy ja chcę dużo tej Ukrainy? No nie, no chcę tak kawałeczek zgarnąć tylko. Tak, żeby móc stworzyć to królestwo. Na dobrą sprawę już bym mógł to zrobić. Dobra, coś takiego, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To lekko przejebane mam. Dobra, zobaczymy, czy mogę teraz pochłonąć jakąś część Ukrainy, ale myślę, że tak, na spokojnie. No i oczywiście już mamy coraz bliżej do stworzenia Królestwa Węgier. Co się dzieje w ogóle na mapie? Rosja miała wojnę z Azerbejdżanem. Polska no jest podzielona, Czechy się rozrosły. Czego mi brakuje jeszcze? Brakuje mi tylko zaatakować Serbię. Co oczywiście zaraz zrobię. Zbierajmy pieniędzy i przejdziemy do ataku. To otoczyć wojskami całą Serbię. O kurde, miałem dziurę. O kurde, Finlandia, nadciągają Finowie. Ale to dobrze, akurat mamy wojska jakieś. Czy mogę już stworzyć? O co chodzi? W pokoju musiałbym być. No i dobra, Finlandia powinna już odpuścić sobie tą wojnę. O, odpuścili. Więc nie zostaje nic innego jak stworzyć Królestwo Węgier. No i dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na kanale. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!